Metoda ankietowa w Twoim biznesie to jest najlepszy, jeden z najlepszych sposobów na to, żeby mieć gotowych ludzi do współpracy. Zobacz. Tutaj mamy ankietę, no, wypełnia się po prostu kilka danych, tak? To jest specjalnie skonstruowane tak, żeby osoby, żebyś wiedział, z kim rozmawiasz i żeby te osoby też wiedziały, że no tutaj poważnie traktujemy ten biznes. I za-, zobacz, że jest czterysta dziewięćdziesiąt jeden wypełnionych mm, ankiet, czyli tyle osób czeka na telefon, żeby podjąć z nimi współpracę, tak? I zupełnie odwracamy ten proces, czyli nie ty gonisz za ludźmi, tylko one same przychodzą do ciebie, żeby z tobą wystartować. I teraz, jeśli chcesz coś takiego zrobić, chcesz się tego nauczyć, uczymy oczywiście tego, możesz w linku, w opisie lub w bio będziesz miał taki link do bezpłatnej konsultacji. Normalnie taka konsultacja to jest plus minus pięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych. Ty masz trzydziestominutową konsultację bezpłatną. Zarezerwuj swój termin, wybierz sobie dzień i porozmawiamy, żebym mógł określić po prostu ten stan gry, czyli z jakiego punktu wyjdziemy i jak mogę pomóc Ci wznieść Twój biznes na wyższy poziom. Pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć, cześć.